Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Rzeczywiście dzisiaj wyjątkowa sesja, dlatego że można powiedzieć w takich dwóch częściach. W pierwszej części podjęcie uchwały najpierw rekomendowanej przez kapitułę odznaczenia honorowego obywatela województwa opolskiego. Wychodzimy z założenia, że uzyska to poparcie radnych sejmiku. Taka jest rekomendacja tejże kapituły, a sprawa dotyczy zasłużonej mieszkanki naszego regionu, która walczyła w Powstaniu Warszawskim, pani Helenie Kamerskiej. Myślę, że wielu dziennikarzom dobrze znanej, znanej dobrze również panu marszałkowi, który wystąpił z wnioskiem o to odznaczenie, więc to w tej pierwszej części. Z kolei i to łącznie połączone z uroczystością wręczenia, no tak się złożyło, że pani Helena też w tych dniach obchodziła swoje stuletnie urodziny, więc wyjątkowy moment i okres. Do tego, jak usłyszałem, też jeszcze wydarzenia, nawet dzisiejsze, powodują, że no akurat przykre, ale związane z tą osobą, że to naprawdę będzie wyjątkowy, myślę, moment w tym dzisiejszym dniu. A oprócz tego sesja, która ma swoje punkty merytoryczne, rozpocząwszy od sprawozdania z działalności Okręgowego Inspektoratu Pracy za 2024 rok, sprawozdanie ze współpracy międzynarodowej województwa opolskiego w 2024 roku, raport dotyczący wykonania również programu profilaktyki, rozwiązywania problemów alkoholowych. To są takie standardowe punkty, które co roku jak gdyby są wprowadzane do sesji, aby porównywać, co się wydarzyło na przestrzeni ostatniego roku, co się zmieniło. Oczywiście uchwały dotyczące budżetu, a oprócz tego ważna uchwała również dotycząca uchwalenia audytu krajobrazowego województwa opolskiego, uchwała dotycząca podziału środków na PFRON, później wsparcie dla samorządów, bo tutaj jedno wsparcie dla powiatu kluczborskiego, który pozyskał środki na branżowe Centrum Umiejętności, drugie wsparcie dla gminy Nysa, która przebudowuje drogi w połączeniu z drogą wojewódzką i w końcu również marszałkowska inicjatywa sołecka, czyli takie zadanie też Państwu dobrze znane. Na końcu dzisiejszej sesji rozpatrzenie skargi na Wojewódzki Urząd Pracy i sprawozdanie Komisji Rewizyjnej z przeprowadzonych kontroli. Więcej szczegółów przekazuję głos Państwu członkom zarządu.
Witam serdecznie, szanowni państwo. Tak jak powiedział pan przewodniczący, wyjątkowo uroczysta sesja. Bardzo zależało nam na tym, aby marcowa sesja właśnie była momentem, kiedy będziemy mogli nadać ten najwyższy tytuł naszego województwa, czyli honorowego obywatela województwa opolskiego, pani Helenie Kamerskiej, która zaledwie 3 dni temu skończyła 100 lat. Zależało nam na tym, żeby to stulecie uhonorować właśnie w taki sposób. No a życiorys pani Heleny to myślę, że rzecz na film, bo sanitariuszka z powstania, żona powstańca, swojego kolegi z oddziału powstańczego, po powstaniu, w którym całe spędziła w Warszawie, uciekła z transportu do obozu, a od lat 50. związała się z Opolszczyzną i tutaj również pracowała i co najważniejsze, myślę, że to najistotniejsze, że w zasadzie dotąd uczestniczyła w większości naszych uroczystości państwowych, prezentując swoją patriotyczną postawę, będąc świadkiem historii, będąc osobą, z którą można było porozmawiać i dowiedzieć się, jak to było. To rzecz bezcenna. Ostatnia mieszkanka województwa opolskiego, ostatni powstaniec warszawski z województwa opolskiego, bo jeszcze w tym roku, na początku 2025 roku było ich dwoje. Niestety w styczniu bodajże ten pan doktor zmarł, i została już tylko pani Helena. Tak niestety ta dzisiejsza uroczystość ma też taki osobiście bardzo, bardzo przykry wymiar, dlatego że dzisiaj w nocy zmarł jeden z krewnych pani Heleny, no ale prosiła, żeby nie odwoływać tej uroczystości, więc będziemy to dzisiaj przeprowadzać niestety w takiej atmosferze z tym smutkiem i żałobą, która się przytrafiła. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten wniosek, który złożyłem kapitule i który spotkał się z jednogłośnym poparciem kapituły, spotka się również z jednogłośnym poparciem Sejmiku Województwa Opolskiego, bo trochę trudno mi sobie wyobrazić, żeby którykolwiek z radnych województwa miał coś przeciwko, ale jak wiemy, w ostatnich czasach różne rzeczy się zdarzały tutaj na tej sali, w związku z czym, no cóż, tak wygląda demokracja. Po uroczystości, po tej części uroczystej nadania honorowego obywatelstwa, my z panem przewodniczącym przeniesiemy się na troszkę do wojewody, gdzie będzie dalsza część uroczystości związanych z panią Heleną Kamerską, a później wrócimy na sesję. Natomiast sesja rzeczywiście ma kilka sprawozdań, które są bardzo ważne i które będą obejmowały swoim takie ciekawe obszary, które myślę, że spotkają się z zainteresowaniem radnych i nie tylko. Ja chciałem powiedzieć tylko jeszcze jednej uchwale, która jak wspomniał pan przewodniczący, to jest uchwałą udzielającą wsparcia dla samorządu, a samorządem wspieranym jest samorząd powiatu kluczborskiego. Ważna inicjatywa, dlatego że w Kluczborku Trochę rzutem na taśmie udało się otrzymać dofinansowanie z KPO na budowę branżowego Centrum Umiejętności. To są takie branżowe centra, których kilka w województwie opolskim powstanie. To w Kluczborku akurat jest związane z energetyką, więc taki jest leitmotiv tego branżowego centrum. Jedyne takie w całym województwie poświęcone właśnie energetyce. Stąd, jak Państwo być może wiedzą, KPO to dofinansowanie w 100%, ale VAT jest niekwalifikowany i tamtego VAT-u w związku z wielkością tego przedsięwzięcia to wyszło sporo. I stąd no, powiat, który trochę nie spodziewał się, że uda się zrealizować ten projekt, który już 2 lata temu został złożony, no musiałby zaciągać kredyty i pewnie tak będzie, że będzie się musiał trochę zadłużyć, żeby sprostać temu zadaniu. No ale my odpowiedzieliśmy na prośbę, biorąc pod uwagę właśnie wartość merytoryczną tego zadania, tego branżowego centrum. Wiemy, że energetyka to jest jedna z tych branż, które są na pewno branżami przyszłości, na pewno są deficytowe, dlatego że dzisiaj mamy na rynku zapotrzebowanie na energetyków i to raczej się nie zmieni w najbliższych latach. W dodatku energetyka się mocno zmienia, w związku z czym kształcenie młodych ludzi i nauczycieli, bo to też jest bardzo ważne, że w branżowym centrum będą również kształceni nauczyciele, którzy będą tych przedmiotów uczyć w szkołach zawodowych w naszym województwie. Niezwykle ważna inicjatywa, stąd 400 tysięcy złotych z samorządu województwa przeznaczamy dla właśnie powiatu kluczborskiego. Tyle z mojej strony, pani wicemarszałkini teraz.
Szanowni Państwo, z moich obszarów dzisiaj przedstawienie raportu z wykonania w roku 2024 programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii. Jeszcze kilka lat temu wydawało nam się, że to dwa najgroźniejsze uzależnienia. Dzisiaj wiemy, że o wiele niebezpieczniejsze są uzależnienia behawioralne, ale również wzrastający poziom agresji, szczególnie wśród młodego pokolenia. Raport bardzo konkretny, to myślę, czym możemy się pochwalić, to również nawiązanie współpracy z pielęgniarkami szkolnymi. To te osoby, które mają bardzo dużą wiedzę na temat tego, jak funkcjonują dzieci i młodzież w naszych szkołach, ale oprócz tego raportu podział środków, którego dokonał Zarząd Krajowy PFRON-u dla naszego województwa.
Ponad 19 milionów 800 tysięcy. Z tego to, co bardzo nas cieszy, to, że mamy zakłady aktywności zawodowej, 5, ale takie zakłady, w których stale zwiększa się ilość osób, które tam pracują. I z tych środków przeznaczamy ponad 14 milionów. Warto również wspomnieć, że do tych środków pefronowskich my jako samorząd województwa również dokładamy swoją cegiełkę, to ponad 1,5 miliona złotych, które dokładamy do miejsc pracy. Ze środków PFRON-u na jedno miejsce pracy w skali całego roku mamy dofinansowanie w wysokości 38 tysięcy. Kolejna pula środków, które ze środków PFRON-u zasilają nasz region, to środki na prace budowlane, prawie 1,5 miliona i 3 prawie i pół miliona na zadania z zakresu rehabilitacji osób z niepełnosprawnościami, które przeznaczymy na otwarte konkursy ofert dla organizacji pozarządowych i instytucji, które tego rodzaju zadania wykonują. Dzisiaj tylko podział środków, natomiast o ogłaszanym konkursie na pewno będziemy Państwa informować i również będziemy prosić o pomoc w rozpropagowaniu tej informacji, bo to duże środki, a takie działania na pewno nam są bardzo potrzebne.
Kolejny pan marszałek Konopka. Dzisiaj bardzo ważna uchwała z obszaru pana marszałka, więc
<clears throat> Tak, dziękuję. Proszę Państwa, dzisiaj przedstawiamy projekt audytu krajobrazowego. To prawie 10 lat pracy nad tym dokumentem, licząc od 2015 roku, kiedy to <clears throat> została przyjęta ustawa dotycząca właśnie kwestii krajobrazu. W 2019 tyle lat trwało przygotowanie rozporządzenia dotyczącego właśnie sposobu monitorowania, oceny kwalifikacji poszczególnych obiektów i zasobów. Przyjęta metodologia powodowała, że nie było tutaj miejsca na jakąś subiektywną ocenę, ostre kryteria dotyczące kwalifikacji powodowały, że też było też sporo dyskusji dotyczących tego, co należy zakwalifikować jako jednostki krajobrazowe i Mamy ponad 800 takich jednostek krajobrazowych w naszym województwie i również 69 krajobrazów priorytetowych. Jest to szczególnie istotne, ponieważ dokument ten, audyt krajobrazowy, nie jest aktem prawa miejscowego i też chcę uspokoić może niektórych, bądź też zaniepokoić samorządowców, że tutaj są zalecenia, propozycje, wnioski dotyczące pracy nad dokumentami planistycznymi poprzez samorządy lokalne. Chcemy zwrócić uwagę na zasoby przyrodnicze, przyrodniczo-kulturowe i kulturowe. 69 takich, jak już wspomniałem, krajobrazów priorytetowych, to chociażby takie już tutaj myślę, że Moszna jest takim doskonałym tutaj przykładem, Centrum Nysy, kwestia zbiorników, a więc tutaj łączymy kwestie przyrodniczo-kulturowe, jak chociażby Odmuchowski, wieś frankońska, Złotogłowice, również kwestie takich odkryć jak pola wstęgowe w gminie Rudniki. Myślę, że ten dokument będzie znakomicie służył tutaj, jeżeli chodzi o kwestię krajobrazu, kwestię ochrony przyrody w naszym województwie. Państwo otrzymali tutaj od nas taką skrótową wersję, takie streszczenie. Chcę powiedzieć, że jako audyt krajobrazowy nie ma tego dokumentu, taka ciekawostka, w wersji papierowej, ponieważ gdybyśmy chcieli wydrukować ten dokument, to jak dyrektor Zatka, który tutaj stał na czele tego zespołu, to ten dokument wydrukowany był, wysokość bądź szerokość byłoby to 1,60 m, proszę Państwa, więc tutaj można sobie wyobrazić, jak duża jest tutaj objętość tego dokumentu. Chcę powiedzieć, że wszystkie województwa w kraju sporządzają podobny audyt, także ja korzystam z okazji jeszcze raz i dziękuję panie dyrektorze Zatka, całemu zespołowi za przygotowanie tego dokumentu.
I jeszcze pan marszałek Węgrzyn.
Szanowni Państwo, ja chciałbym powiedzieć o dwóch sprawach. Pierwsza to marszałkowska inicjatywa społeczna, sołecka, przepraszam. Podejmujemy dzisiaj uchwałę na wniosek 67 gmin. 344 sołectwa złożyły aplikacje, jeśli chodzi o marszałkowską inicjatywę sołecką w roku 2025. Kwota dofinansowania 2 236 000. Ja chciałbym powiedzieć, że Od początku tej inicjatywy przekazaliśmy już ponad 6 milionów 600 tysięcy złotych. Inicjatywa, która cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Kwota została nieznacznie podniesiona już kilka lat temu do kwoty 6,5 tysiąca złotych na sołectwo. Pierwotna kwota to była 5 tysięcy złotych. I druga sprawa, to chciałem zaprosić wszystkich Państwa, media, przedstawicieli instytucji publicznych, organizacji pozarządowych, osób prywatnych, które będą chciały wziąć udział w długo wyczekiwanej debacie kolejowej, która się odbędzie w poniedziałek o godzinie 10 w Nysie w auli Państwowej Akademii Nauk Stosowanych, ulica Obrońców Tobruku 5. Każdy będzie mógł zabrać głos, zadać pytanie. Debata będzie poprzedzona stanowiskami poszczególnych powiatów. Zwracaliśmy się do starostów o to, żeby zajęli stanowiska i jakie są oczekiwania połączeń kolejowych. Państwo wiecie, że w sprawach kolejowych w ostatnich miesiącach dość dużo się dzieje. Serdecznie zapraszam. Zapraszamy. Dziękuję bardzo.